Dzień dobry! Ruszamy na buszowanie po wakacyjnych wyprzedażach. Czy uda mi się upolować coś fajnego za grosze? Zacznijmy najpierw od Pepco. W tym sklepie w oko wpadły mi dwie sukienki. Obie skusiły mnie pięknymi wzorami, dobrymi składami i pepkową niską ceną. Niestety w trakcie mierzenia okazały się za małe. W ręce wpadła mi też czarna bluzka z dekoltem w V z fajnymi marszczeniami. Tylko piętnaście złotych. Zajrzałam do składu i niestety większość to poliester, więc zrezygnowałam z pomysłu zakupu tej bluzki. Pędzimy dalej. Co proponuje nam podczas wakacyjnych wyprzedaży Sinsay? We wzorach ubrań można przebierać. Moją uwagę przykuła między innymi taka sukienka. W trakcie przymierzania mm, stwierdziłam, że to nie będzie dobry pomysł. I oczywiście sporo rzeczy spodobało mi się w kolorze różowym. Jest między innymi sukienka, płaszcz. Sukienka z przodu wygląda całkiem nieźle, chociaż pewnie niektórzy mogliby powiedzieć, że wyglądam troszkę jak dzidzia piernik. No ale nie podoba mi się to wiązanie dziwne na plecach, więc no niestety rezygnuję z tego zakupu. Płaszcz bardzo ładnie wyglądał na wieszaku, ale na mnie a, a, niekoniecznie. Jest dosyć y, sporo za duży, mimo że wzięłam go w moim rozmiarze. Ale za to zajrzałam na dział Home, czyli z dodatkami do domu i tutaj sporo fajnych rzeczy, między innymi takie dodatki do łazienki na szczoteczki, czy też na mydło. Mamy też szklanki w całkiem niezłej cenie, za cztery sztuki tylko dziewięć złotych. Fajne bardzo, szklane. I taki pojemniczek w pudrowym, różowym kolorze, bo jak już wiecie, no mam słabość do tego koloru, tylko siedem złotych, nieźle. Plus y, takie śmieszne y, puchareczki na lody, bardzo fajna sprawa na lato. A co słychać w H M ie, jeśli chodzi o letnie wyprzedaże? W tym sklepie akurat zawiesiłam oko na dwóch rzeczach, y, chociaż widziałam dosyć y, sporo fajnych y, też sukienek. Zwiewna biała tunika, czy też sukienka, no niestety wyglądam w tym jak w koszuli nocnej. Ach, jest trochę za mocno prześwitująca, żeby nosić to na co dzień, ale na plażę. Za to fajną opcją jest taka krótka, zapinana na guziki bluzka w panterkę za około czterdzieści złotych. Super do spodni rurek, tak jak to mam teraz na sobie, lub spódnic ołówkowych, ale też na letnie jakieś wędrówki, plaże. Spokojnie, na wiele okazji. Jest ekstra. Daję plusa.